Smutne święta Macieja Peli po rozwodzie z Agnieszką Kaczorowską. Chodzi o ich córki. Jeszcze niedawno jego życie prywatne budziło ogromne zainteresowanie w całej Polsce. Dziś Maciej Pela, znany tancerz i były partner Agnieszki Kaczorowskiej, stara się odnaleźć spokój po jednym z najtrudniejszych okresów w swoim życiu. Jak radzi sobie po rozwodzie i jakie ma plany na nadchodzące święta? Nie będzie tak wesoło, jak jeszcze kilka lat temu, gdy byli z Kaczorowską małżeństwem? Maciej Pela przez ostatnie miesiące znajdował się w centrum medialnego zainteresowania. W październiku 2024 roku zakończył swój związek z Agnieszką Kaczorowską, a w listopadzie 2025 roku para formalnie sfinalizowała rozwód. Rozstanie tancerza i aktorki było szeroko komentowane w mediach, od doniesień o nowych relacjach po ustalenia dotyczące opieki nad ich córkami. Dziś Maciej Pela wyraźnie stara się odciąć od medialnego szumu i skupić na tym, co dla niego najważniejsze. W rozmowie z serwisem Świat Gwiazd zdradził, że po długim okresie emocjonalnych zawirowań udało mu się odzyskać równowagę. Jestem szczęśliwy. Jest spokój, praca, luz, to jeśli chodzi o sprawy zawodowe. Prywatnie, relacyjnie, córki, spokojny dom, święta tuż tuż, więc wszystko jest idealnie, przyznał w wywiadzie. Świąteczne ustalenia Agnieszki Kaczorowskiej i Macieja Peli. Zbliżające się święta to dla Macieja Peli czas wyjątkowy, choć w tym roku będą wyglądały zupełnie inaczej niż dotychczas. Jak wynika z informacji serwisu plotek.pl, tancerz i Agnieszka Kaczorowska ustalili świąteczny grafik w ramach opieki naprzemiennej nad córkami. Tancerz nie spędzi w tym roku Wigilii z córeczkami, ale za to będzie z nimi w pierwszy dzień świąt. Choć Wigilia w domu Macieja Peli będzie w tym roku inna, tancerz nie zamierza spędzać tego wieczoru samotnie. Jak informuje Plotek, Pela planuje poświęcić ten czas na działalność charytatywną, która od dawna jest mu bliska. Odwiedzi podopiecznych Stowarzyszenia Karan, katolicki ruch antynarkotyczny, w którym działa. Temat ojcostwa i zmian, które przyniósł rozwód, poruszył Maciej Pela w podcaście Galaktyka Plotek.
W szczerej rozmowie z Marcinem Wolniakiem tancerz przyznał, że jednym z najtrudniejszych wyzwań było pogodzenie się z nową rzeczywistością. Chyba pogodzenie się z tym, że nie będę już ojcem na 100%. To oczywiście było bardzo złudne, bo dalej jestem ojcem na 100%, mimo opieki naprzemiennej staram się maksymalnie wykorzystać czas, który mam na spędzanie go z córkami, wyznał. Mimo trudności związanych z opieką naprzemienną, Maciej Pela podkreśla, że każda chwila spędzona z córkami jest dla niego bezcenna. Stara się w pełni korzystać z czasu, który ma z dziewczynkami i nie pozwala, by przeszłe konflikty przesłaniały mu teraźniejszość.